Siemanko, mamy piękne, słoneczne popołudnie, ja postanowiłem pograć sobie w grę. Jest tu trochę ciemno, jeszcze w monitor mi świeci słońce. Tak więc nie wiem, czy cokolwiek będę tu widział, a nie chce mi się zjaśniać tejże gry. Ale na razie idziemy. Wow. Patrzcie, ile trupów. Ja pierdzielę. Ha. Może zdałoby się dostać na tą platformę jakoś, zaraz zobaczymy. Oj, kurde, nie zmieniłem. Na łapkę. Nie wiem, czy tutaj się... A, było. Dobra. Spróbujemy się dostać gdzieś tam. O kurde, tu ktoś jest. Tu ktoś jest i to dobrze mi nie wróży. Ja bym chciał się dostać tam. Tam do góry. Oj, ej, nie ma tej platformy. Ale jaja. A ja chciałem tą platformę przywołać. Nie no. Tak to ja się nie bawię. Nie wiem, spróbuję się dostać tam inaczej jakoś. Jakoś ulicami. To jest jak widać pod prądem. Czyli zdałoby się to jakoś wyłączyć, ale pewnie mi się nie uda. Tak więc idziemy sobie tutaj boczkiem, zobaczymy. Zobaczymy, co nas tu czeka. Brama, tak, brama. Nie wiem gdzie, nie wiem jak, ale idę.
I see you've got the barrier up. About time.
Wow. Żołnierze.
Sooner if live buggers didn't keep climbing back out. How many times have I asked that only cadavers take the long drop?
Kurde, zdałoby się ich zlikwidować.
Nothing ever changes. You should know that. Some guy on the last shift was telling me the Lord Regent himself was stuck like a pig on some assassin's blade.
Ale na razie mi się nie chce z nimi bić.
What is going on up there?
Dobra, na razie ich zostawię, bo i tak nie są dla mnie jakimkolwiek zagrożeniem. Kurde, i zdałoby się tam dostać. Tylko tutaj chodzą te potworki, a ja nawet nie wiem, czy da się je unieszkodliwić jakoś. Wow, on tu śmiga. Tylko właśnie, jak on coś zauważy, to od razu wyciąga łuk. Nie wiem, może jakoś powolutku mi się uda tam dostać. Ale na razie w to wątpię. Z moimi zdolnościami. Jeszcze przydałyby mi się jakieś życia. To już by było coś. Ale po cichutku może. Tu już nie ma przejścia. Kurde, ciemno tu jak nie powiem gdzie. Jeszcze te głupie słońce mi świeci w monitor. Da się wejść wyżej? Chyba już nie. Więc mam nadzieję, że mnie nie zauważą. Ajajaj, nie wiem trochę gdzie się udać. Tam się raczej... O, dobra. No i co, jestem już bliziutko. Oj.
I najprawdopodobniej trzeba przejść tutaj górą. O, tu się da wyłączyć ten. Tylko jeszcze muszę obadać tych potworków, gdzie one chodzą. Dobra, tu chodzi jeden. Tu gdzieś chodzi drugi, a tam chodzą żołnierze. Ajajajajaj, niedobrze. No, idźże stąd. Aj, poszło won, on się nawraca. No ciekawe, jak ja to mam zrobić, powiedzcie mi. Idzie tu, a idzie tu, idzie. Kurde no. Sio, poszło won. Durne potwory. Nie wiem, czy oni mają jakieś czujniki. No. Dobra, udało się. Teraz to wyjmujemy. I co? I teraz już mamy tu przejście, tak? Czy nie? Ale tutaj nie ma gdzie, czyli idziemy łańcuchem w dół. Nigdy nie lubiłem wskakiwać na te łańcuchy, bo zawsze się bałem, że się nie złapię i spadnę. Dobra, spróbujemy, czy wejdziemy. Dobra, udało się. Tu robot stoi, lol. Dobra, udało się. Teraz po cichutku trzeba go zabić. O, uciekł. To fajnie. Może włączymy naszą drugą moc. Dobra, pójdziemy do starego portu. Zobaczymy, co tu jest. Kanały. Boże, jak ja nie cierpię kanałów. Nie dość, że ciemno, to jeszcze szczury. Ale dobra, zobaczymy, czy ktoś tu jest. No, wygląda na to, że jest czyściutko. No raczej czyściutko na tyle, na ile może być. Nie wiem, czy idziemy drogą, czy nie. Czy jakąś pobocznymi tymi. Ale dobra. Wybieram drogę. Ale dobrze, że tutaj już w tej części są zwykli żołnierze, a nie ci tacy, co potrafią tak się rozpływać. Bo z tamtymi nie cierpię walczyć. Dobra, przejdziemy sobie budynkiem. Po cichutko, powolutku. Jak to na skradankę przystało. Kurde, nic nie widzę, bo światło takie daje mi w monitor. Nic przydatnego. No i co teraz? Dobra, jest tu wejście do góry, nawet go nie widziałem. Uż. Idziemy dalej.
Jest tu ktoś? Nie ma. Czyli spadamy. Idziemy po cichutku do tych kanałów. A jesteśmy już bardzo blisko. O, patrzcie. Trupy. Chcę zobaczyć trupa. Dobra. I mamy wejście do kanałów. Tu chyba już się nie ma czego obawiać. Tego nie biorę. O, w szafkach życie to się oczywiście przyda. Dobrze zaglądnąłem. I wchodzimy sobie do kanałów. Wow, szczureks. Zły znak. Nie cierpię szczureksów. Dobra. No kurde, co jest? Lol. Nie wiem, patrzcie, to wraca. Dobra, to trzeba chyba będzie tym błyskiem trzeba było. Bo to dziwo wraca i się nie blokuje. Dobra, udało się. Jesteśmy w kanałach. Teraz zmieniamy na naszą magiczną dłoń. I idziemy. A tu się na razie nie będę skradał. Bo tak za rok dojdę. Na razie tu czysto dziwo. Uuu, jak to w kanałach. Dziwne. Żadnego żołnierza, ani nic. Zombie, wiedziałem, że to dobrze nie wróży. Może ją zastrzelimy z czegoś? Patrzcie. Ale pięknie wyłapała. Żyje? No tam jest ich więcej niestety. Te durnowate muchy. Dobra, bijemy kolejnego. Leży. A sobie wytracę te strzały, bo i tak mało ich w grze używałem, więc wiecie. Czemuż by nie. Kurde, te gówna co strzelają. Dobra, wypierdzielam z tych kanałów. Bo tu się robi powoli niebezpiecznie. A jest ich tu wszystkich strasznie dużo. Dobra, teraz możecie mi skoczyć. Haha, nie wejdziecie tu. Mam nadzieję w sumie, że nie wejdą. Dobra. Rozbijamy to. Jak ja nie cierpię tych kwiatów, co strzelają. Gdzież ja mam teraz iść? Kurde. No rozwalaj te deski. Dobra, i wskakujemy tutaj. Kurde. Wyłaź. No, wyłaź, szmato. No, kretyn. No czemu nie wyłazi? Nie wiem. Wyjdzie rzesz. Dobra, musimy użyć chyba naszej mocy.
No tylko, że z tą mocą to też nie tak prosto w wodzie. Boże, patrzcie. Dobra, udało się. Uch. Dobra, napełnimy sobie życia. Nie wiem, czy od razu wyjść z kanałów, czy jeszcze sprawdzić, co tu mamy. O, dobrze, że sprawdziłem. To mogłem życie nie napełniać, bo tu był, ale jestem kretyn. Ale skąd mogłem wiedzieć, prawda? Dobra. I uciekamy z naszych kanałów. Mamy wyjście. Ustawimy sobie magiczną dłoń. Nikogo tu nie ma. Dobra, wyłazimy. Pyk. Jesteśmy w jakimś tam punkcie. Dajmy dalej. Mamy wczytywanko. Jesteśmy w pubie, wow. Dobra. Tutaj mamy jakiś filmik. Ja sobie, wiecie, ja sobie teraz zapiszę, i bo to chyba nie wiem, czy to nie będzie końcowa misja i zrobimy taki koniec w innym stylu. Tak więc do zobaczenia, cześć.